Do tej pory tworzyliśmy sobie funkcje, które zwracały nam numery. Teraz chciałbym pokazać funkcję, która będzie nam zwracać, yy, która będzie nam zwracać stringi, varchary. Chodzi o to, żebyśmy zobaczyli też yy, różne możliwości naszych, naszych funkcji, żebyśmy nie byli ograniczeni. Yy, utwórzmy sobie zatem funkcję yy, create function, niech to będzie zwrot var, od zwrot varchar i będziemy chcieli mieć również tutaj argument, który będzie varcharem. Tak? Zatem też będziemy wpisywać varchar, no i będzie zwrot oczywiście varchar. Zadeklarujmy sobie na przykład wynik jako varchar dwadzieścia. Tu uciekło nam is. I tu możemy już zacząć naszą, naszą procedurę. My skoncentrujemy się teraz na tabeli pracownicy. Tabela pracownicy. W tej tabeli mamy, patrzmy sobie, na przykład różne nazwiska, tak? Nazwisko Lekki, niech, niech tak będzie. Będziemy poszukiwać nazwiska Lekki, sprawdzać, czy w tabeli jest nazwisko Lekki. Zatem będziemy, będziemy odpytywać naszą bazę poprzez select nazwisko into wynik, albo będziemy sprawdzać może jakiego, jaki etat, na jakim etacie pracuje Lekki, to będzie większy sens tego zapytania. From pracownicy. No, coś nie chce mi tutaj współpracować ze mną klawiatura. Takie rzeczy się zdarzają. Where nazwisko jest równe to, co my sobie wpiszemy, czyli x. Dobra? Musimy pamiętać oczywiście o tym returnie, o którym zapomnieliśmy w pierwszym filmie. No i teraz już powinno być wszystko ok, czyli będziemy szukać etatu dla pracownika, którego nazwisko wpiszemy jako argument naszej, naszej funkcji. Odpalamy. Jest jeszcze błąd, ponieważ uciekło nam z, tutaj uciekła nam literka.
Mam właśnie tę sytuację, że nazwa już została użyta, ponieważ stworzyliśmy funkcję z błędem, dlatego trzeba dołożyć ten or replace i teraz już funkcja została skompilowana. Możemy ją usunąć, zobaczyć na naszym spisie funkcji, czy ona jest. Jest zwrot var. No i teraz ją uruchommy. Select zwrot var. Nas będzie interesował pracownik lekki from dual, bo to cały czas odpytujemy tą element, ten element bazodanowy, ten element systemowy. No i mamy rzeczywiście, że lekki jest profesorem, a jak klikniemy sobie na przykład kaczkę, wybierzemy sobie kaczkę w naszym zapytaniu, kaczaka to nie będzie, ale za to będzie kaczka, a to jest stażysta. Także całkiem nieźle to wygląda. I chciałbym pokazać jedną rzecz jeszcze, która, yy, którą naprawimy troszeczkę później, kiedy będziemy już znać kursory. Mianowicie, kiedy w naszej funkcji yy, na przykład yy, zmienimy sobie, załóżmy nazwisko, że chcemy zobaczyć nazwisko, ale będziemy podawać etat, czyli troszkę odwrotnie, tak? Przekompilujmy ją. I teraz w pracownikach mamy taki etat jak na przykład dyrektor i profesor. Jak zrobimy dyrektor, to będzie wszystko w porządku. Otrzymamy nazwisko dyrektora, jest Kowalski. Ale jeżeli zrobimy profesor, to otrzymamy błąd. Błąd będzie polegał na tym, że nasza funkcja zwraca więcej niż jeden wiersz. No i tutaj niestety nie możemy sobie na to pozwolić. Tu możemy zwrócić tylko jeden wiersz, ale P L S Q L daje takie możliwości, yy, odpowiadają za nie kursory. Do tych kursorów dojdziemy i ten problem naprawimy w późniejszych filmach.